Sobotniego vloga zaczynam, słuchajcie, od skończonych puzli, ale nie będę Was kłamać, to nie jest sobota. Jest jeszcze piątek przed treningiem. Kończyłam vloga ostatniego, e, właśnie zapominając pokazać Wam, że zanim wyszliśmy z Busterem na dwór, to skończyłam puzzle i zobaczcie, jakie one są piękne. To jest po prostu kwiaciarnia z pięknym oknem, z widokiem na dom. Mamy kotka, mamy różnego rodzaju kwiaty, mamy oczywiście rower, tutaj wstążki, którymi przywiązujemy, no i tutaj różne kwiaty. Bardzo, powiem Wam, przyjemnie się to układało. Wcale nie były tak ciężkie, na jakie wyglądają, bo te kwiaty jednak, e, nie wiem, jak widzicie, żółte różniły się między sobą, także ustalałam sobie je tak trochę kolorystycznie i jakoś szło. I najpierw ustaliłam kwiaty, potem zrobiłam tutaj półkę, a po półce zajęłam się... E, kota zrobiłam tak samo istnie, po prostu wyszedł. Potem zrobiłam kasę, a na koniec zrobiłam okno z tymi kwiatami. Okno było najcięższe dla mnie z tych wszystkich, gdzie e, kiedy patrzyłam na te puzzle, myślałam, że okno będzie łatwiejsze, a kwiaty będą cięższe. Ale powiedzcie mi, czy one nie są piękne. To są te z tego zestawu cztery razy tysiąc i to są drugie, także zostało mi tylko jeszcze dwa w opakowaniu i koniec. I wszystkie inne, które kupiłam we Fleeting dwa tygodnie temu, zostały przeze mnie ułożone, także zobaczę, czy jutro znajdę czas, czyli w sobotę, żeby popatrzeć, czy są jakieś inne puzzle. Chociaż no dwa razy tysiąc, no to mi starczy na te półtora, dwa tygodnie, zależy jak, jak z układaniem tamtych, ale no przepiękne są. Jestem zachwycona. A teraz już idę trenować, a po treningu zacznę się brać za nowe.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym vlogu. Jest sobota siódma czterdzieści pięć. Ja mam na sobie ubrane tą, um, tą koszulkę z Temu, którą widzieliście. No zobaczcie, jak super wygląda. Nie wiem, czy dobrze pokazałam. Tylko mam po prostu czarne spodnie i czarne buty. Oczywiście e, spodnie też są Temu, ale robią się już powoli e, za duże. E, jesteśmy z Busterem na siku siku. Jest siódma czterdzieści pięć i tak ciężko mi było wstać, ale musiałam, ponieważ zaraz idziemy z mamą Andrę na giełdę kwiatową, a e, później jedziemy e, do znajomej wybierać e, kształt torta, jakiego chcemy, i ogólnie porozmawiać na ten temat. Zaraz będę budzić Andrę, obiecał mi dzisiaj śniadanie, ale szczerze Wam powiem, że wątpię, żeby on mi to śniadanie zrobił, więc czuję, że skończy się na tym. Bastuś, chodź tędy. E, a łańcuszek też jest z Temu, że skończy się na tym, że e, zrobię sobie kromkę z dżemem i wypiję kawę. Tak czuję, no ale dobra, zobaczymy. Jak widzicie, za mną pogoda nie rozpieszcza, ale jest ciepło, jest naprawdę ciepło. Bałam się, że wiecie, wychodząc z tym będzie mi po prostu zimno albo coś, ale w ogóle nie jest chłodno, jest wręcz cieplutko, także jeżeli nie będzie padać, to będzie ładny, tylko że po prostu e, szarawy dzień. Boże, w ogóle jak ja mam, e, widać jak jestem zmęczona, masakra.
Masakra, ja po prostu ostatnio lubię się wysypiać, a niewyspanie grozi złą Sylwią, także zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Zaczęłam powoli wczoraj, słuchajcie, składać zamówienie na Temu, e, przepraszam, ale kupę Buster robi, e, zamówienie na Temu, ale to są tylko rzeczy świąteczne, więc będę robić to powoli i mam cały tydzień, żeby dokładać rzeczy do koszyka. No ale dobra, jedziemy oglądać kwiaty, może uda mi się coś nakręcić, nie obiecuję, zobaczymy. Hej, witam się z Wami już, słuchajcie, z auta. Jednak nic Wam nie nagrywałam z tego miejsca, ponieważ e, za bardzo nie było jak. To miejsce nie było aż takie duże, jak myślałam. No a potem jak byliśmy właśnie w środku, to tak się zagadaliśmy na temat tego ciasta. Ta pani w ogóle, e, ta przyjaciółka rodziny, która e, będzie robić nam torta, przygotowała mi tyle wariacji różnych na stole, żebym mogła wybrać, jak ten tort ma wyglądać. I nie wiem, czy wam wspominałam, ja chciałam ciasto e, torta okrągłego, Andrzej chciał torta kwadratowego. Więc <laughs> na szczęście, nawet nie wiedziałam, że jest takie coś, zdecydowaliśmy się na coś pośrodku. Nie będzie to ani okrągłe, ani kwadratowe. Um, już zapomniałam, jak to się mówi po angielsku, a tym bardziej po polsku. W każdym razie jest taki okrągło-kwadratowy. E, będzie miał trzy tier i tak dalej. E, będę miała też taką piękną, mm, piękny materiał, który będzie szedł na, naokoło tego ciasta, tortu. Przepiękny biały. I dzisiaj jak byłyśmy właśnie w tym miejscu e, w kwiacie, z kwiatami, mama Andrzej dokupiła różnego rodzaju um, rose petals, jak się to mówi, płatki róż i one będą tak delikatnie rozsypane po tym materiale, będzie to wyglądać mega. I tak samo zostanie nam pożyczony taki, nasze miejsce będzie miało nóż do krojenia tortu, ale ta znajoma przyjaciółka, nieznajoma rodziny, ona ma taki bardzo piękny, cudowny wręcz zestaw do cięcia tortu, który jest w połowie, wiadomo jak wygląda tak jak każdy inny, ale druga połowa jest jakby przezroczysta, z pięknym sercem zwisającym. No przepiękne one są, e, więc oczywiście powiedziała, że też nam to pożyczy. I ogólnie e, w styczniu, w grudzień, styczeń jak będzie piekła, to nam da do posmakowania różne opcje i będziemy mogli sobie, wiecie, wszystko wybrać. Także bardzo, bardzo fajnie. E, kwiaty mniej więcej też już zobaczyłam, jakie chcę i zdecydowaliśmy jednak, że wiązankę do ślubu będę miała z żywych kwiatów, e, a nie z, ze sztucznych. Ozdoby na stół będą z sztucznych kwiatów, ale moja wiązanka będzie ze świeżych i nie będzie taka, tak trzymana. E, nie wiem, jak one się nazywają, ale będę miała taką, co idzie jakby do dołu. Przepięknie, one mi się zawsze podobały. Już znalazłyśmy nawet takie coś, gdzie się wbija w to kwiat, także super. Myślę, że będzie to wszystko mega fajnie wyglądać. No i później po drodze, słuchajcie, zajechałyśmy do McDonalda z mamą Mandrę, kupiłyśmy nam wszystkim jedzenie i wróciliśmy do domu, ale to już była godzina grubo po godzinie czternastej. E, chwilę posiedzieliśmy w domu i my teraz z Andrę podjechaliśmy do Decathlon i do Pets at Home i do Halfordsa. Wszystkie te trzy sklepy były, są w Milton koło siebie. W Decathlon potrzebowaliśmy, słuchajcie, światełka do mnie na rower. Pokażę Wam w domu, na jakie się zdecydowaliśmy. Andrzej potrzebował e,
Nowe wycieraczki do samochodu, to w Halfordzie kupiliśmy. A ja chciałam zajechać do P C Home, słuchajcie, bo a, zależało mi na tym, żeby zobaczyć, czy w końcu wróciły kości, e, które są kurczakowe z masłem orzechowym w środku, których ostatnio nigdy nie było. Próbowaliśmy w P C Home innych zamienników, ale nigdy mu żadne nie smakowały. A teraz nam się udało e, kupić i potrzebowaliśmy też, słuchajcie, takie coś, co do środka możemy dać albo właśnie masło orzechowe, albo em, takie kości, te kości, które ja kupuję z Yolk. Odkryliśmy na TikToku, że to się wkłada do mikrofali i one mogą eksplodują, wtedy pies ma zarąbistą radochę, także potrzebowaliśmy takie opakowanie jakby zabawki, do której możemy to włożyć i udało nam się kupić, ale kupiliśmy trochę lepszą, bo kupiliśmy z Konga, żeby jednak dłużej ona była nam e, służyła, a nie żeby Buster ją roztargał, ale to Wam pokażę w domu. Teraz tylko, słuchajcie, jedziemy do Starbucksa, bo muszę kawy się napić. E, a po Starbucksie jedziemy do Aldiego, tylko kupić napoje, bo napoje kupimy w Aldiku, a zakupy zrobiliśmy w Asdzie, ale w Asdzie napoje, które my kupujemy, typu nawet energy drinki, są dużo, dużo tańsze w Aldim, także Aldi to będzie pięć minut i jedziemy do domu. I miałam dzisiaj gotować, mam wszystko do ugotowania, ale słuchajcie, ja nie mam siły, jest tak późno już, jest piąta godzina, yy, gdzieś mamy czterdzieści minut jazdy do domu, także jak przyjdę do domu, to się po prostu kąpię, e, przepraszam, najpierw trening, żeby nie było, trening i kąpiel i będę e, się relaksować.
I don't fit.
Really?
Yeah.
Mm, no, wydaje, wiecie co, pytaliśmy się, jakie mamy kupić e, te wipers tutaj w Halfordzie. Pani nam dała, a Andrzej mi teraz mówi, że one się... E, zły rozmiar. Dobrze, że jesteśmy dalej pod sklepem i tu próbował zmienić, także pójdzie wymienić. Dobra, ale ja się z wami zobaczę jeszcze w domu, po prostu będzie tak najłatwiej. Dobra, słuchajcie, jestem już z tej strony kamery, jestem już po kąpieli, jak widać, po ćwiczeniach. E, słuchajcie, zrobiłam kolejny rekord dzisiaj, idzie mi coraz lepiej ta bieżnia. Jeżeli faktycznie skupię się na czymś fajnym w telewizji i mi się nie nudzi, to potrafię mocniej przycisnąć więcej biegu, mniej chodzenia. I faktycznie, no dzisiaj rekordowy czas i spaliłam w trzydzieści trzy minuty pięćset kalorii, także no mega, mega wynik. Um, jestem bardzo zadowolona, sprawdziłam teraz wagę, jest super, także liczę na, um, na fajny spadek rekordowy jutro. Um, no i zobaczymy, jak to będzie. Staram się być grzeczna. Um, już widzicie, już mam w głowie coś, że coś bym przekąsiła, ale nie jestem w ogóle głodna. E, także po prostu zrobię sobie zaraz herbatkę. Tak, ostatnio naprawdę jestem bardzo herbatkowa. E, wypiłam dwie butelki prawie tej wody. E, także jestem naprawdę napchana i czuję, że to jest właśnie dobry, mm, jak to się mówi? Dobrze, że tak robię, właśnie zapełniam się napojami, żeby mi się nawet nie chciało sięgać po te jakieś niedobre rzeczy, chociaż w sumie nic nie kupiliśmy, także nic nie ma poza tymi lodami, które kupiłam półtora tygodnia temu już, nie, dwa tygodnie, nie wiem kiedy, tydzień temu na zakupach chyba byliśmy w Icelandzie, to jeszcze ich nie tknęłam, jakoś nie mam parcia na nie. E, no i teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o to wesele, także wiemy już, jakie kwiaty, mówiłam Wam w poprzednim filmiku. Nie przyniosłam krasnala, poczekajcie. Albo poczekajcie.
Bo ja... A gdzie jest mój krasnal? Zniknął mi krasnal, słuchajcie. Ktoś się nie bał i zajebał. Gdzie jest mój krasnal? Ej. Gdzie jest krasnal, Buba? Słuchajcie, zginął mi krasnal. To nie są żarty. No, no, zniknął. O Jezu, przecież ja go tu postawiłam. Widać babulkę. Babulka wam dotrzymywał, e, dotrzymywał e, towarzystwa. Tak? Good buba. E, no, <laughs> przepraszam. E, wszystko załatwiliśmy, e, byliśmy i na spacerze, i ten rekord. No dobra, ale mówiłam o weselu. E, kwiaty zrobione, wszystko wymyślone, ciasto zrobione. W czwartek już mówiłam wam chyba w poprzednim vlogu, że będę jeździła na inne overtime, także w końcu będę mogła załatwiać różne rzeczy w czwartki, bo teraz naprawdę mi brakowało tego czwartku. W piątki zazwyczaj nas nie ma cały dzień, zresztą widzicie, słyszycie po moich vlogach, że ja wchodzę, wychodzę, wchodzę, wychodzę i tego czasu w domu ja mam bardzo mało, a żeby coś załatwić, to już naprawdę ostatnio jest coraz ciężej z czasem. Także bardzo mnie cieszy to, że wiecie, będę kończyć pracę w czwartki o pierwszej i mogę różne rzeczy zrobić. Tak jak teraz już w czwartek mamy zaplanowane, że po prostu jak najszybciej zrobimy trening. I po treningu mama Andrzej chyba wróci z pracy koło trzeciej, mówiła, że postara się wyjść wcześniej. Odstawimy młodego, on będzie padnięty, więc pójdzie spać, a my pojedziemy do Milton, do Ikei, bo chcielibyśmy dokupić już wszystko, co potrzebujemy na dekorację do, na stół. A mianowicie w Ikei potrzebujemy wazonów, więc wazony, które widzieliśmy ostatnio, jak byliśmy właśnie na tej sali, właśnie nam pani powiedziała, że są z Ikei, bardzo nam się spodobały. No i nie ukrywajmy, są też bardzo tanie, także pojedziemy tam i będziemy chcieli mieć wszystko. E, więc e, <laughs> później mamy też taki plan, słuchajcie, jest taki pub tutaj niedaleko nas, dwadzieścia pięć minut, do którego rodzice Andry już chodzą wiele, wiele lat i będą mieli ich um, kształt stołu jest bardzo podobny do kształtu, który my będziemy mieć, więc będziemy chcieli iść po prostu tam na lunch, ale poprosimy ich, żeby nas gdzieś dali z tyłu, gdzie nie ma dużo ludzi i będziemy chcieli sobie jakby zrobić taką próbną <laughs> dekorację, żeby po prostu widzieć, jak to będzie wyglądać. Wiem, że takie trochę jest to szalone, ale chcemy to zrobić. No ale słuchajcie, e, chciałam Was też poinformować, że dopadła mnie gorączka kalendarzy adwentowych. Tak się cieszyłam, tak się cieszyłam, tak się cieszyłam, że nic mi tam nie wpada w oko. A tu teraz mi się tyle wyświetla. Wyświetliły mi się dwa. Jak Boga kocham, nie wiem, co jest w środku, ale widziałam w komentarzach pod spodem, bo ja tak bardzo często robię, jeżeli chodzi o kalendarze, jeżeli nie jestem jakiegoś pewna, czy kupię, czy nie kupię, a nie chcę, jeżeli wiem, że danego kalendarza nie kupię, obejrzę całą zawartość, a skąd wiem, czy kupię, czy nie kupię, klikam w link i sprawdzam, ile kosztuje. Jeżeli jest e, drogi, to po prostu mogę obejrzeć otwieranie, bo wiem, że na niego nie będę go mieć. A jeżeli chodzi o tańszy kalendarz, tak jak w tym wypadku dwóch kalendarzy, które Wam powiem zaraz, to po prostu wchodzę w sekcję komentarzy i czytam, czy dziewczyny piszą, um, że się opłaca, czy się nie opłaca. I są takie dwa kalendarze, które nie wiem, co jest w środku, ale w obu przypadkach bardzo dużo dziewczyn pisze, że się opłaca. I jednym z nich jest kalendarz z Mark and Spencera, który miałam już kilka razy i faktycznie za każdym razem byłam zadowolona. W tamtym roku wydaje mi się, że nie miałam. Tak, na pewno nie miałam. I ogólnie kalendarz jest bardzo fajny, kosztuje czterdzieści funtów, trzeba wydać trzydzieści pięć i wtedy można go kupić za czterdzieści. Nie wiem, jaka tam jest wartość, ale zawsze jest większa, ale czytam, że dziewczyny pisały, że jest bardzo dużo pełnowymiarowych em, produktów. No a za czterdzieści funtów, dwadzieścia pięć okienek, czy tam dwadzieścia cztery, no to się bardzo opłaca. A tak naprawdę za trzydzieści pięć funtów myślałam, że najwyżej kupić już jakieś prezenty dla rodziny. Także to jest jedna opcja, którą myślę, myślę i kalkuluję w głowie finanse, czy mnie na to stać. Jest kolejny, jest on z Debenhamsa, który chyba kosztuje teraz na promce siedemdziesiąt dwa funty, który też czytałam, że jest bardzo, bardzo fajny, ale ponownie nie wiem, co jest w środku. E, także to są takie moje myśli, myśli i staram się w ogóle o tym nie myśleć, ale tak jak mówię, dopadła mnie ta gorączka, może mi przejdzie, na razie tak nie, muszę, nie mogę kupić, bo nie mam pieniędzy, więc mam problem z głowy, ale mam nadzieję, że wyprę to po prostu z mojej głowy. No ale nieważne, słuchajcie, e, nie wiem od czego zacząć. Pokażę Wam po pierwsze, co dzisiaj dostała mała Sylwunia od przyszłej teściowej. Krasnala. E, po prostu jak go zobaczyłam, on kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiem, że nie jest największy, ale zobaczcie. Tutum, po prostu jest taki kochany i świeci. Widzieliście kawałek wcześniej na filmiku um, różowych bardzo dużo i były piękne, ale nie chciałam różowego, bo różowy mi do niczego nie pasuje. Nawet jak chodzi o letnią edycję, to mam bardziej żółte, no szare to mam wszędzie, a ten ciemny szary mam właśnie podobny na zimę. Poza tym ten może sobie stać, wiecie, czy święta, styczeń, luty, marzec on może stać. E, no i się mi mega spodobał, także dostałam od teściowej. E, I powiem Wam od razu, pokażę Wam, co mi przyszło z Temu. Wiem znowu, ale to są tylko dwie rzeczy. E, jedną z rzeczy są spodnie, na których mi bardzo zależało. One kosztowały dziewięć funtów i niby są normalne leginsy. Materiał jest po prostu najwyższej klasy, ale zobaczcie, co jest w środku. One są tak ciepłe. One są tak ciepłe, jak ja je ubrałam. No zobaczcie. Naprawdę, są mega. I od razu Wam powiem tutaj, e, na mnie, ja teraz jestem taka czternastka, mówiłam Wam chyba w tym filmie albo wcześniej, e, i wszystkie spodnie, które mam szesnastki, a niektóre już czternastki, lecą mi mocno z tyłka. Tak te spodnie zamówiłam większe, w rozmiarze X L, e, czyli szesnastkę i są idealne, naprawdę idealne. Myślę, że jakbym zamówiła mniejsze, to bym się w nie nie wcisła. Także jeżeli ktoś będzie zainteresowany i chciałby takie mega, mega miluśkie, cieplutkie e, leginsy w mega jakości za dziewięć funtów, podam Wam linka, ale zamawiajcie Albo jeżeli jesteście na pograniczu rozmiarów, ten troszkę większy, albo ja bym ogólnie radziła zamówić troszeczkę większy, czyli jak nie wiem, macie dziesiątkę, zamówcie dwunastkę, no bo tak jak mówię, e, no widzicie zresztą, one nie są jakieś i są, są uciągliwe, ale no nie wiem, no. Chyba że ktoś chce się bardzo tak, żeby wyssało, ale dla mnie te są mega. Także one były za dziewięć i słuchajcie, teraz mała niespodzianka z jeansami. Wszystkie spodnie, które zamawiam na Temu, mówiłam Wam, że są właśnie w rozmiarze szesnaście, czyli extra large. Um, ale one zostały ostatnio dla mnie za duże. I już miałam zamówić spodnie czternastki. Szczególnie, że wszystkie, naprawdę wszystkie spodnie ze mną teraz lecą. No jednak te siedemnaście kilo już zleciała, a ja dalej kupuję szesnastki, a no dziwne to trochę jest. <laughs> W każdym razie kupiłam te spodnie, które też są szesnastkami, które okazuje się ledwo się dopinam. Więc rozmiar rozmiarowi nierówne. One były za piętnaście funtów i to jest, to jest prawdziwy jeans i one nie są rozciągliwe. E, dzwonowate, ale to nie jest jeans taki, wiecie, tu jest jeans, jeans. Tutaj już nic nie upcha, ale przecież w poprzednim vlogu Wam pokazywałam te rzeczy, jakbym wyczuła, że się nie zapnę i są ok. E, myślałam przed sekundą, żeby odesłać, ale one są w nogach super i to, że mi trochę brakuje w pasie, a jednak cały czas chudnę, to myślę, że, że zostawię je e, tak jak są. Także tylko te dwie rzeczy kupiłam. Na pewno mi jeszcze coś przyjdzie w tygodniu, ale nic więcej. E, za to też kupiłam dzisiaj coś, mówiłam Wam, e, w Decathlon. E, kupiłam taki zestaw światełek, słuchajcie, i one to były najdroższe, które tam były, ale też najlepiej świeciły. Zależało mi na tym, żeby nie były ładowane na baterię, nie chcę mi się wymieniać baterii. To jest wszystko ładowane na U S B. E, no, nie wiem, czy to się da, czy one, czy ten działający jest, czy nie. O, nie chcę Was oświecić, ale o, widzicie to? Po prostu tak daję po oczach i ten z tyłu tak samo, ale nie wiem, jak go się włączało. W każdym razie cały zestaw i tak moim zdaniem dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jak na, um, na takie coś jest spoko. E, chciałam po prostu trochę lepsze. Wiem, że pewnie na Temu mogłabym zamówić tańsze, ale też już mi się nie chciało czekać, a robi się już bardzo ciemno, a bezpieczeństwo jest najważniejsze. Także kupiliśmy to w Decathlonie i kupiliśmy, słuchajcie, piłkę do Pilates dla Andre, ponieważ dostał takie zalecenie od lekarza na stopę. On ma tą piłkę jakby dopompować, nie tak do końca jak tutaj jest pokazane, tylko ona ma być taka trochę jakby sflaczała i Andre ma na to cały czas naciskać. Coś takiego mi opowiadał. Także mamy to. I tak jak mówię, byliśmy w P C Home, w którym kupiliśmy taką kość z Ghost Feeling. I to jest jedna z tych naturalnych kości. Ona jest bardzo w ogóle tania jak na P Z Home, niecałe cztery funty. Także naprawdę, naprawdę spoko. Ten jak obserwuję. To jest ta słynna kość, o której Wam mówiłam. Ona kosztuje pięć pięćdziesiąt albo sześć. E, jest po prostu mega e, chicken peanut butter. E, nie ma żadnych barwników ani nic takiego, żadnych ulepszaczy smaku, także super. I coś, co Marcel, <laughs> co Marcel, Marcel, sorry, <laughs> co Bastuś lubi najbardziej, jak widzicie, aż się podniósł, to jest to roast beef knuckle bone. I słuchajcie, i to jest kość, która jest bardzo kontrowersyjna w internecie, ponieważ jedni ją kochają, inni nienawidzą. Jedni mówią, że to jest kość bezpieczna, drudzy mówią, że jest to kość niebezpieczna, ponieważ ona e, może zrobić ten splinter, nie wiem, widzicie, jak on na to reaguje, on je uwielbia. I e, tyle, co jest ich przeciwników, jest też tyle fanów. Są ludzie, którzy przez lata daje, dają ją swoją, swoim psom i nic się nie dzieje. My też, jak wiecie, e, dajemy od małego mu te kości, one były, bo można je kupić albo w większym wydaniu, albo właśnie same końcówki, które są trochę większe. I Buster to po prostu uwielbia. On je ubóstwia, że on aż się trzęsie. I my na przykład, co my robimy? My uważamy. Po pierwsze, mamy takie szczęście u nas w domu, że Buster nie je ani nie bawi się, jak nas nie ma w domu. On się tylko bawi lub je kości, jak my jesteśmy obok niego. Którykolwiek z nas. Inaczej nie tknie. Także my zawsze mamy nad nim em, kontrolę. Poza tym jesteśmy też jednymi z tych ludzi, którzy nie czekają, aż ta kość jest rozebrana, że tak powiem, do zera, że on może sobie z niej robić tą krzywdę. Nie. Jeżeli chodzi o te większe kości, jak tylko zobaczymy, że coś oderwał, co jest takie jakby mm, spiczas, szpiczaste, od razu cała kość idzie do kosza. Także nie szkoda nam tego, nieważne ile tego miał, jak jest czas, to po prostu mu to zabieramy. Tak, tak bardzo lubisz. I powiem Wam, że e, wydaje mi się też, że czasem ludzie przesadzają. Jak wiecie, ja e, kocham psy, kocham Bustera e, i nigdy nie zrobiłabym nic, e, co by mu zaszkodziło, ale wydaje mi się, że po prostu to tak jak z dziećmi jest. Tak samo mówią, że nie wolno rzucać piłki tak psu, bo się może udławić. No ale jak będziemy tak robić, to powinniśmy wszyscy siedzieć w domu, a nie dzieci na plac zabaw nie puszczać, bo przecież może się huśtawką uderzyć, albo może ze zjeżdżalni spaść. Wiecie, o co mi chodzi. E, wypadki się zdarzają, oczywiście nie fajnie, jak się takie zdarzają, ale wydaje mi się, że pod, właśnie tak jak mówię, pod, nie pod ochroną, ale jak patrzymy, co nasz zwierzak robi, to nic mu nie zaszkodzi, bo możemy też od razu zareagować. Także e, jeżeli ktoś mi chce napisać, że one są niedobre dla psa, to nie piszcie, bo ja i tak mu będę dać, bo po prostu sprawiają mu one radość. I jedną rzecz jeszcze, jaką kupiło, kupiliśmy, to był ten Kong Classic.
czyli klasyczny taki, i włożyliśmy faktycznie to Yonki Can, bo widzicie, tu jest, że można tą pastę wdawać, a ta pasta, słuchajcie, kosztuje chyba dwanaście czy trzynaście funtów, no powaliło ich po prostu, tylko dlatego, że ma napis Kong, no bo za to też się, powiem Wam, płaci za tą firmę. No ale faktycznie, jeżeli chodzi o samego Konga, no jest on dość mocny. My kiedyś mieliśmy już jednego, ale w tym tłumie zabawek po prostu kto wie, gdzie on jest. Także na początku się trochę tego bał, jak to on, ale potem się już przekonał. Jak ja się kąpałam, to cały czas słyszałam tylko, wiecie, jak, jak tak robi, także fajnie. Zostaw mojego noma. Um, także takie zakupy poczyniliśmy. Ja nie mogę po prostu wyjść i nie kupić czegoś dla młodego. Wczoraj, słuchajcie, jak byliśmy na e, zakupach tygodniowych, to e, dostał Mikołaja po prostu do gryzienia. E, zabawkę oczywiście, nie czekoladę, żeby nie było, że mu Mikołaja kupiliśmy czekoladowego. A teraz wiecie, jak jest zainteresowany. A, a! Nie wolno! Um, jaki jest zainteresowany. Dobra, jeszcze <laughs> przechodzimy w następną sprawę, czyli Denko. Widzicie, ten filmik miał być pięciominutowy, myślałam, że będę go kończyć jutro, a tu będę go kończyć dzisiaj. W każdym razie, przechodząc na szybko, zużyłam tą maskę do włosów i niestety zapomniałam o tym, że jej zużyłam, więc dzisiaj mam tylko szampon i odżywkę, a w sklepie pewnie dopiero będę w tygodniu, także będę musiała, głowę jeszcze będę myć w poniedziałek i w środę. No także trudno, będzie się musiało obyć bez maski albo poszukam czegoś tam w tych moich zaległościach kosmetycznych. W każdym razie firma Incento, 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 Ine, Inecto, nieważne. Jest to chyba jedna z moich teraz najbardziej ulubionych firm, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, jeżeli chodzi o szampon, jeżeli chodzi o odżywkę i jeżeli chodzi o maski. Wszystko mi się mega sprawdza, jest to bardzo, bardzo tanie. Nie wiem, czy ta firma jest w Polsce, dajcie mi znać. Inecto Naturals. Ale tutaj, tak jak mówię, w Home Bargains, e, może są w B M-ie, nie wiem, pewnie są, bo bardzo dużo takich firm się tam e, jakby e, nachodzi na siebie, ale to jest po prostu rewelacyjne i na pewno to kupię jeszcze nie raz, nie dwa. Myślę, że w ogóle zostanę przy tych maskach, bo są po prostu rewelacyjne. E, oczywiście standardowa e, duża sól. E, zużyłam też sól od taty, Rose Flowers, pięknie pachniała, różowiła wodę. Teraz używam tej niebieskiej, ja bardzo lubię te sole, jak on mi przywozi. E, I do tego zużyłam malinowy cały, e, jak się to mówi, ten płyn do, do, do naczyń, płyn do kąpieli. Do tego zużyłam maseczkę. Mówiłam Wam, że używam też maseczek w, w słoiczku i ten był doktor Botanicals i on pachniał tak pięknie. On miał taki, aż muszę, przed... dzisiaj zużyłam końcówkę, także on pachnął, wiecie co, taką świeżością. Ja to miałam chyba w kalendarzu odwetowym, nie jestem pewna, Aha, ale była naprawdę fajna. Jeżeli gdzieś natraficie, to bardzo serdecznie polecam.
E, zużyłam też trzy maseczki w płachcie, oczywiście truskaweczka z nowej serii moich masek. Zużyłam pieska, także te dwie poszły. Staram się nie używać ich codziennie, bo wiecie, no w miesiąc je wszystkie zużyję. Także te poszły oraz zużyłam wegańską maskę. W poprzednim denku widzieliście tą wegańską, tylko z czymś innym. Ta była z brokułem i to są rewelacyjne maski. To nie są dobre maski, to są maski rewelacyjne. Firma Vegan i tak jak mówię, jeżeli zobaczę je w T K Maxie, jeżeli będą w normalnej, przystępnej cenie, bo nie wiem, ile one kosztują bez promocji, to na pewno je zakupię, bo są naprawdę, naprawdę dobre. Słuchajcie, zużyłam dwie kule. Jedna z lawendą, druga chyba była mango, tylko wyrzuciłam opakowanie. I to są te kule z Home Bargains. I one ogólnie jak się powącha, to jakoś tam pachną, ale jak się wrzuci je do wody, to ani tej wody nie barwią, ani nic nie robią, także po prostu to jest, robi na głowę, że kulę sobie wrzuciliśmy, ale nic, nic, nic nie robi. Kolejna rzecz to jest e, z firmy Be By Eye Plump i jest to krem pod oczy. Bardzo fajny, e, bardzo delikatny, bardzo wydajny. Teraz używam dokładnie tego samego, bo ja miałam go w kalendarzu adwentowym z Glossy Box w tamtym roku. E, a że miałam dwa kalendarze z Glossy Box, bo jak dla tych, co nie wiedzą, pod, e, jakoś przed wrześniem, przed wrześniem, przed końcem listopada oni e, dali te kalendarze na chyba siedemdziesiąt procent off, więc nie wiedząc, co jest w środku, w ciemno kupiłam sobie drugi kalendarz, bo wiedziałam, że się będzie opłacać, bo chociaż wiedziałam, że pięćdziesiąt procent produktów mi się spodoba i że warto za tą cenę, dlatego właśnie używam drugiego. E, kolejna rzecz to jest znowu kalendarz adwentowy i znowu e, rzecz, e, którą miałam w kalendarzu z Glossy Box i teraz kończyłam drugi i to był ten krem różowy tej greckiej firmy e, Korres, który jest po prostu jednym z najlepszych kremów na noc, który używałam. Pięknie pachniał, moja skóra była po nim wręcz idealna, także mega, mega fajny i mam nadzieję, że w tym roku znowu go wrzucą, nie będę kłamać. I kolejna rzecz to jest ten Grace and Stella Rose Spray. Miałam go w jednym z pudełek chyba w tamtym miesiącu i jako spray do twarzy był po prostu rewelacyjny. Tutaj jest napisane, że on jest też, był, jest sprayem nawilżającym. Um, nie powiedziałabym, żeby on był nawilżający w porównaniu z Fluff lub z innym sprayem, który teraz używam na, na zmianę, tonikiem. Um, no ale, ale to, w czym ja się zakochałam, jeżeli chodzi o ten spray, to jest jego zapach, który był po prostu cudowny i bardzo pobudzający. Jak ja rano, ja go używam tylko rano i jak ja rano wstawałam i spryskiwałam sobie nim twarz, dwie sekundy i byłam pobudzona. Także naprawdę fajny, e, Grace and Stella. Um, szkoda tylko, że nie był nawilżający, ale na pewno pobudzający. No i to tyle. Pa, kochanie. Um, Andrzej właśnie idzie do sklepu kupić nam napoje, albo jeszcze nie zdążył. E, także fajnie. No, no i tyle, słuchajcie, kochani. Ja ładuję teraz e, zegarek, jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści dwa. E, sklepy są do dwudziestej drugiej, a on ma pięć minut tutaj, trzy minuty nawet autem. E, także pobieg, więc wiecie, co zrobię? E, Nie będę składać tego vloga dzisiaj. Jutro jak wrócę z pracy, jutro będę bardzo szybko, to będzie szósta dwadzieścia max, wyjdę z młodym, e, więc jutro, jutro zrobię ten filmik, tak, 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 sto procent jutro zrobię ten filmik, dzisiaj się już relaksuję, e, chyba że coś mi odbije, zobaczę, e, ale e, czytam książkę, bo bardzo fajną serię teraz odkryłam. E, wejdźcie sobie na Instagrama, tam jest. Czytam teraz drugą książkę, która jest bardzo, bardzo fajna. W ogóle wróciła mi znowu ta faza na czytanie, cały czas mi się chce czytać. E, nie wiem, czy to dlatego, że mam kilka książek w kolejce i już nie mogę doczekać, e, ale no zbiera się tego, zbiera, zbiera, zbiera. Nawet powiem Wam, nie wiem, czy puzzle będę dzisiaj robić, bo jakoś nie mam, nie mam aż takiej fazy e, na puzzle dzisiaj w porównaniu z innymi dniami, także chyba sobie zrobię herbatkę, położę się i będę czytała. A Wam, słuchajcie, widzicie tego vloga w poniedziałek, jak dobrze mówię? Poniedziałek. W poniedziałek. Życzę Wam cudownego, cudownego dnia e, i cudownego tygodnia, bo zaczynacie dopiero ten tydzień. Ja zawsze jak jest poniedziałek, to już sobie myślę połowa tygodnia za mną, e, więc trzymajcie kciuki, żebyśmy wszyscy mieli fajny tydzień. Dziękuję wszystkim, którzy cały czas mnie wspierają. Mam cały czas te same osoby, które do mnie przychodzą i jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Jesteście kochani. E, I co? Widzimy się nie wiem kiedy, nie wiem czy za dwa dni, czy za trzy, czy za cztery, czy za pięć, bo tak jak mówiłam ostatnio, jak nie będzie weny, to nie będę nagrywać, jak będzie wena, to będę nagrywać. Także do zobaczenia, mam nadzieję wkrótce. Buziaki, papa! Pa.